Zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje z samochodem, który zaliczył tak zwaną całkę, czyli szkodę całkowitą, albo z jakiegoś innego powodu nie opłaca się go naprawiać? Jak odjeżdża lawetą w siną dal, to wcale jego żywot się nie kończy, wręcz przeciwnie. Wtedy zostaje on honorowym dawcą organów, czyli części. W tym odcinku pokażemy Wam, skąd na OTOMOTO biorą się pełnowartościowe części używane, jak wygląda praca stacji demontażu oraz co to jest fuks i dlaczego po spotkaniu z nim nie możemy powiedzieć, że mieliśmy fuksa. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że wszystkie nasze testy, a także motoryzacyjne aktualności, porady i rankingi znajdziecie na Motopedii. motopedia kropka otomoto kropka p l. Codzienny portal motoryzacyjny. Auta trafiają tutaj z różnych powodów. Bez względu na to, czy jest to uszkodzenie silnika, czy wypadek drogowy, wspólny jest fakt nieopłacalności naprawy. Szkoda całkowita oznacza, że ubezpieczyciel woli wypłacić odszkodowanie w wysokości wartości auta, niż przekazać je do naprawy, nawet jeśli uszkodzona jest tylko część samochodu, a pozostałe elementy są praktycznie nienaruszone. Czasami sytuacja wygląda nieciekawie, ale silnik pali. Zaraz obok znajduje się plac buforowy, na którym pojazdy oczekują grzecznie na swoją kolej. To miejsce jest także pieszczotliwie nazywane cmentarzyskiem. W tym momencie z tych pojazdów można wyjąć niemal wszystko. Szyby, zaślepki, wiązki, choć najczęściej pojawiają się tutaj stali bywalcy, fachowcy, mechanicy, którzy szukają jakichś trudno dostępnych elementów. Hmm. O. Zanim samochód zostanie rozebrany na części pierwsze, trzeba go osuszyć, czyli usunąć wszystkie płyny eksploatacyjne, takie jak olej, płyn hamulcowy czy paliwo. To ważny etap, ponieważ płyny te stanowią zagrożenie dla środowiska, zwłaszcza dla gleby. Z tego też powodu cała firma znajduje się na specjalnej, atestowanej posadzce o grubości do sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Wszystkie odpady po zebraniu trafiają do specjalistycznych firm, które zajmują się ich przetwarzaniem albo utylizacją. Następnie auto trafia na demontaż właściwy, gdzie pracownicy starają się odzyskać wszystko, co się da i co, jak to się zgrabnie mówi, przedstawia wartość. Na przykład sprawny, nieuszkodzony alternator do Audi A cztery B siedem. I takich elementów jest całkiem sporo, dzięki czemu zamiast po każdej stłuczce biec do serwisu po nową i drogą lampę czy błotnik, możemy znaleźć używane, które jak najbardziej nadają się do dalszej eksploatacji. Tuż obok znajduje się stanowisko fotograficzne, gdzie wszystkie lampy, elementy blacharskie, silniki, rozruszniki i tym podobne są fotografowane i następnie takie oto eleganckie zdjęcia na białym tle trafiają na ogłoszenie na OTOMOTO. Kolejny dział zajmuje się tylko kołami. Każda nieuszkodzona opona i felga trafiają tutaj, aby dokładniej ocenić ich stan, przydatność ze względu na wiek oraz to, czy nie mają ukrytych wad. Używane są tutaj narzędzia i maszyny znane z zakładów wulkanizacyjnych, takie jak wyważarki czy montażownica.
Przeciętny samochód składa się z około dwunastu tysięcy części, więc żeby w tym wszystkim się połapać, trzeba mieć albo tęgą głowę, albo dobrze zorganizowany magazyn. Tutaj wykorzystywany jest system kodów Q R, który pomaga w zlokalizowaniu konkretnej części. Właściwie to magazynów jest kilka. Są przewidziane osobne strefy na elementy blacharskie, opony, drobne podzespoły czy skrzynie biegów i silniki. Przyznacie, że te wszystkie przestrzenie nie wyglądają jak wymuskane centra miast, w których w imię dbałości o planetę zasadzono kilka drzewek czy postawiono jakąś fotowoltaiczną ładowarkę do telefonu, a to właśnie tutaj ma się realny, praktyczny wpływ na środowisko. Recykling w czystej postaci. Dzięki odzyskiwaniu części produkcja nowych nie musi być tak wielka, zużywamy mniej surowców, nawet paczki, w których wysyłane są części oraz wypełniacze do tych paczek pochodzą z odzysku. Końcówka będzie najbardziej widowiskowa. Jak już z samochodów wymontowano wszystko, co się dało, wszystko, co się opłacało, to trafia on w ręce, a właściwie w złowieszcze łapy Fuchsa. Uuuu. Fuchs to specjalna maszyna, która z łatwością rozrywa auto, oddzielając większe elementy, wnętrze z tworzyw oraz wiązki kabli. Przy okazji operator wstępnie segreguje metale, które później trafiają do huty. Grande finale całego procesu to zgniatarka, która przekształca resztki samochodów w takie oto kostki, które są pakowane do kontenera i jadą wprost do huty. Dziękujemy Wam za oglądanie, mamy nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Sprawny, ładnie wy- <laughs> Dobra. Musimy trochę szybciej, ten, trochę krót, krócej to wyciągać.